B N P Paribas. Poproszę magnes.
Jaki?
Jakiś zwykły.
A może wolałaby pani naturalny? Neomag Forte, który zawiera związek magnezu pochodzący z naturalnych źródeł.
Neomag Forte dzięki zawartości naturalnego magnezu zmniejsza uczucie zmęczenia i znużenia. Wspomaga prawidłowe funkcjonowanie mięśni oraz układu nerwowego.
A do tego suplement diety Neomag Forte jest w wysokiej dawce.
To naturalnie poproszę Neomag Forte.
Neomag Forte. Naturalny magnez, wysoka dawka.
Polecam także Neomag Skurcz i Neomag Cardio. Naturalny magnez z dodatkowymi składnikami.
Zapraszamy na najciekawszą wystawę tego roku Bodies Revealed, która tylko do trzydziestego czerwca znajduje się w Warszawie. Wystawa zabierze Was w niezwykłą podróż w głąb Waszego ciała. Zobaczcie, jak niezwykłą i piękną istotą jest człowiek. Bodies Revealed to rewelacyjny pomysł na spędzenie czasu wolnego. Zabierzcie znajomych, przyjaciół, rodzinę. To może być ostatnia taka okazja. Zapraszamy codziennie od dziewiątej do dziewiętnastej. Ulica Anny German dwanaście, Studio Tęcza, Sady Żoliborskie. Bilety już od trzydziestu złotych. Więcej informacji w w w kropka bodies revealed kropka p l.
Reklama.
Radio Tok F M. Pierwsze radio informacyjne. Informacje Tok F M.
Dziewiąta dwadzieścia. Adam Ozga, zapraszam. Która to już podobna deklaracja. Wojska, które uczestniczyły w ćwiczeniach na terytorium trzech obwodów graniczących z Ukrainą, otrzymały rozkaz powrotu do baz, informuje Ministerstwo Obrony Rosji. Przekazało ono, że rozkaz taki wydał szef resortu obrony Siergiej Szojgu, któremu z kolei nakazał to prezydent Władimir Putin. Tyle, że ani NATO, ani Pentagon dotąd nie potwierdziły wycofywania rosyjskich sił z nad granicy z Ukrainą. Trybunał Konstytucyjny zbada dziś, czy można karać za niezastosowanie się na przykład do polecenia ochroniarza na meczu piłkarskim. Chodzi o sytuację, w której ochroniarz wydaje polecenie na podstawie regulaminu imprezy masowej albo regulaminu obiektu, na którym ta impreza się odbywa. Przepis zaskarżyła Rzecznik Praw Obywatelskich Irena Lipowicz. Także prokuratura generalna uważa przepisy za niezgodne z konstytucją, bo o regulaminach decyduje prywatny podmiot, a nie państwo. W odpowiedzi na ogromne zainteresowanie w Rzymie ruszyła pierwsza we Włoszech szkoła dla operatorów dronów. Zgodnie z nowymi przepisami, aby sterować takimi maszynami, trzeba mieć zezwolenie Urzędu Lotnictwa Cywilnego. A drony służą nie tylko wojsku, o czym mówi się najgłośniej. Wykorzystywane są zarówno w celach naukowych, jak i chociażby w filmie i fotografii.
Pogoda.
Po południu we wschodniej połowie kraju może przelotnie padać, możliwe też burze. W pozostałych regionach pogodnie, ale na Pomorzu Wschodnim i na Śląsku też może zagrzmieć. Na termometrach w Lublinie dwadzieścia jeden stopni, w Kielcach dwadzieścia dwa, w Warszawie i Trójmieście dwadzieścia trzy, w Poznaniu, Szczecinie, Elblągu, Toruniu, Łodzi, Radomiu, Katowicach i Krakowie dwadzieścia cztery, Gorzów, Płock, Opole w tych miastach dwadzieścia pięć stopni, a we Wrocławiu dwadzieścia sześć.
Radio Tok F M. Pierwsze radio informacyjne.
Na program zaprasza sponsor Visa, oferująca karty dla firm Visa Biznes. E K G. Ekonomia, kapitał, gospodarka.
To jest magazyn E K G, dziewiąta dwadzieścia trzy. Maciej Głogowski, witam ponownie w naszym studiu pani Małgorzata Starczewska-Krzysztoszek, pan Janusz Steinhoff, pan Jacek Wojciechowicz. Czy są jakieś dobre informacje? Pani doktor?
Myślę, że są. Pewnie już Państwo rozmawiali na ten temat w studiu, ale naprawdę wyniki pierwszego kwartału są bardzo dobre, jeśli chodzi o wzrost gospodarki. I mamy już dane Eurostatu dla Unii Europejskiej. Jeszcze nie wszystkie kraje tam te dane dostarczyły, ale jeśli chodzi o wzrost P K B w pierwszym kwartale, jesteśmy drugą gospodarką.
Z naszym trzy i trzy.
Z naszym trzy i trzy, a jeśli chodzi o sezonową porównywalność, to trzy i pół, tak? <clears throat> Więc jest naprawdę całkiem nieźle. Oczywiście trudno powiedzieć, w jaki sposób ostatecznie sytuacja za naszą wschodnią granicą się odbije na naszej gospodarce, ale pierwszy kwartał pokazuje, że sobie nieźle poradziliśmy. Pewnie to dopiero początek tego, co potencjalnie może się zdarzyć, ale wydaje się, że nie będzie, że nie będzie źle. Także i jakby składowe, nie mamy jeszcze danych, one będą w końcu maja.
Tych danych, które składowych P K B, co wpłynęło na ten wynik.
Tak, czyli tak, czyli jakie czynniki, czy konsumpcja, czy inwestycje, czy eksport netto, czy zapasy, ale wydaje się, że wszystkie te elementy, wszystkie te składowe były tymi elementami, które wsparły wzrost gospodarczy, co oznacza, że tak stabilnie, spokojnie rośniemy.
Tylko żeby ta praca jeszcze była. Żeby ta praca była.
No właśnie, to jest, to jest, to jest problem, natomiast pewnie, zresztą o tym już ja miałam okazję tutaj w studiu u pana mówić, ale myślę też, że inni goście o tym mówili, że na ten wzrost zatrudnienia troszkę jednak trzeba będzie poczekać. To jest opóźnione w stosunku do wzrostu gospodarczego.
Dobrą informacją jest fakt, iż mamy już ustawę łupkową w parlamencie, także chapeau bas przed dokonaniami ministra Grabowskiego i ministra Brodzińskiego.
Pan Janusz Steinhoff.
Wreszcie ta ustawa, wreszcie ta ustawa jest, no lepiej późno niż wcale.
Już niech pan nie żartuje, panie premierze, no.
Jej brak naprawdę szkodził inwestycjom w tym obszarze. Mam nadzieję, że Sejm ją dość szybko uchwali, bo ta ustawa jest niesamowicie potrzebna. Mówiliśmy zresztą tutaj w pańskich audycjach, panie redaktorze, wielokrotnie. No jak można dopuścić do tego, żeby w nieskończoność dyskutować, czy powoływać N O K E, czy nie powoływać. Trzeba szukać kompromisu z potencjalnymi, aktualnymi inwestorami. To są bardzo duże pieniądze inwestycyjne. Natomiast ta niepewność regulacyjna, jeżeli się nakłada w ogóle na ryzyko w tym biznesie, no, spowodowała osłabienie tempa tych inwestycji, bądź też wyjście wielu liczących się inwestorów z naszego kraju.
A, ale czy to jednak nie jest dziwne? To już jest taka refleksja powracająca i tu nie będzie żadnego odkrycia, że jednak ciągle tu się narzeka, przynajmniej niektórzy narzekają na przerost liczby urzędników, więc umówmy się, że ich jest wielu. Administracja rządowa, no też tam trochę ludzi pracuje, tych ministerstw jest, w ministerstwach wiceministrowie. I na taką łupkową ustawę trzeba czekać. Na takie ja swego czasu czekałem na ten plan ro- polskich inwestycji rozwojowych. Na zmiany w podatkach od samochodów. Musieliśmy aż mieć taki krótkie okienko transferowe. Rozmawialiśmy o tym na początku roku. Przez trzy miesiące rząd się nie wyrobił z przepisami.
Ale panie redaktorze, to nie jest kwestia napisania ustaw.
O co chodzi? No ale czego?
To jest kwestia wypracowania kompromisu między członkami Rady Ministrów, ponieważ pojawiają się dwie koncepcje i ja
Uzgodnienia międzyresortowe.
Ale to się tak nie da, żeby na przykład ktoś zarządził i powiedział, panowie, ma być zrobione i jest jakiś termin?
dlatego uważam, że tutaj najistotniejsze... Panie redaktorze,
No wie pan, tak u nas tak trochę jest, że trzeba coś zrobić, się robi.
moje doświadczenie rządowe podpowiada mi rozwiązanie. Premier ma tutaj najistotniejszą rolę, może zamknąć dyskusję, jest czas dyskusji, czas decyzji. Nie można w nieskończoność dyskutować nad takim czy innym rozwiązaniem. Z tego co wiem, ale to nie jest w ogóle problem tylko tej ustawy. No pojawiają się różnice zdań między ministrem skarbu, na przykład ministrem gospodarki i te różnice zdań no, powinien rozstrzygnąć premier na Radzie Ministrów. Natomiast absolutnie e, brak regulacji oraz e, przypadek uchwalenia ustawy na kolanie o opodatkowaniu miedzi i srebra, wydobycia miedzi i srebra, no, spowodował utratę zaufania wielu inwestorów do państwa, prawda?
Raz można szybko, a raz nie można. Zakończmy ten wątek, żeby się nie denerwować.
Tak jest.
Znaczy można tylko tyle powiedzieć, że urzędnicy też mają na różnym poziomie możliwość albo przyspieszenia, ale również dramatycznie spowolnienia, albo wykolejnienia najlepszej, najlepszej ustawy.
Jacek Wojciechowicz.
I to rzeczywiście na końcu pewna decyzja, decyzja rzeczywiście jednoosobowa, polityczna, ale wtedy się bierze pewne ryzyko.
Właśnie, bo to chyba nie chodzi o ministrów, tylko o urzędników.
Tak? To jest też kwestia pewnego takiego odpychania od siebie ryzyka za podjęcie decyzji. To jest no, nie tylko u nas, to jest na całym świecie ta biurokracja.
Czy pani doktor Krzysztoszek w tym temacie? To jedno zdanie.
Tak, jeśli mogę, jedno zdanie. Wydaje mi się, że trzeba było zacząć od tego, że jeśli jest pomysł, na przykład trzeba rozwiązać, przygotować rozwiązania dla łupków, dla dalszej eksploatacji, to zdefiniować cel i powiedzieć, co zrobić. Czyli wszystkie ministerstwa w uzgodnieniach międzyresortowych nie mają odpowiedzieć na pytanie, co im się nie podoba w tych założeniach, tylko mają odpowiedzieć, co zrobić, żeby to się udało. Kompletnie inne podejście trzeba by było zastosować, bo dzisiaj, jak to trafia, jest właściciel, ministerstwo jest, jakieś ministerstwo jest właścicielem jakieś, jakiegoś projektu ustawy i to trafia do uzgodnień międzyresortowych, to ci urzędnicy wszyscy w tych ministerstwach siedzą i wymyślają, co zrobić, żeby tego nie wdrożyć, a nie żeby to wdrożyć.
Szukają, Znaczy oni szukają ryzyka. Oni próbują ustalić, jakie jest ryzyko.
Ale ja, jeśli mogę jeden przykład Taki bieżący. Komisja Europejska poprosiła nas w końcu zeszłego roku, ponieważ no, podsumowują kadencję, o to, żeby w dziewięciu, dziesięciu, jeśli dobrze pamiętam, obszarach każdy z krajów członkowskich pokazał dokonania dotyczące znoszenia barier administracyjnych w regulacjach prawnych. I to trafiło do Ministerstwa Gospodarki w, jeśli dobrze pamiętam, grudniu, listopadzie czy grudniu zeszłego roku. Po pięć linijek trzeba było napisać, co nam się udało, na przykład jeśli chodzi o